Listen only mode.
Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Dzisiaj rano mieliśmy sytuację, w której próba, nastąpiła próba wybicia w dół z dwusesyjnej konsolidacji na kontraktach na S and P pięćset. Wpływ na to miał przede wszystkim negatywny sentyment na rynku niemieckim, gdzie o jedenastej pojawił się odczyt indeksu Z, który był gorszy od oczekiwań. I próba wybicia w dół w konsolidacji nie udała się, doszło do wzrostów. Wydaje się, że w krótkim terminie możliwe jest wybicie w górę. Wtedy będziemy mieli kompletną pięciofalową strukturę z dołka z września. Fala pierwsza, fala druga, tutaj trzecia, ten szczyt, potem korekta fala czwarta. Następnie, co jest bardzo istotne, z tego dołka mamy falę pierwszą, drugą, trzecią, tu byłaby fala czwarta, wybicie w górę byłoby falą piątą. Więc to mogłoby zakończyć pięciofalową strukturę. Eee, silny opór mamy na poziomie dwa tysiące czterdzieści, nie sądzę, żeby doszło do, do, do ataku na ten opór. Potem, gdy rynek zacznie się cofać, gdy przebijemy wsparcie na poziomie około dwa tysiące jedenaście, pojawi się sygnał do e, korekty całego tego <coughs> ruchu wzrostowego. I tutaj można oczywiście rozpatrywać dwa scenariusze, albo po prostu tylko korekta i potem dalsze wzrosty w perspektywie powiedzmy kilku tygodni, albo bardzo silne spadki i powrót na wrześniowe dołki. Także tutaj trzeba bardzo ostrożnie podchodzić do swojego zaangażowania na rynku, zarówno na krótko, jak i na długo. Teraz przejdźmy do nie-, rynku niemieckiego. Na rynku niemieckim mieliśmy dzisiaj spadki. Dosyć brzydko to wyglądało. Poranny dołek, potem odbicie i potem kolejny dołek już powiedzmy godzinę, dwie godziny, no gdzieś około godziny przed otwarciem rynku w Stanach. No i tutaj komentarz, w jednym z komentarzy pisałem o tym, że próba przełamania na trwałe tutaj tego bardzo ważnego dołka się nie powinna udać. Po powrocie do poziomu, powyżej poziomu dziewięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt powinniśmy mieć powrót na ten lokalny szczyt. I <clears throat> bardzo ważny opór jest w rejonie między dziesięć tysięcy sześćdziesiąt a dziesięć tysięcy siedemdziesiąt, gdyż przebicie tego bardzo ważnego poziomu skutkować będzie tym, <clears throat> że struktura spadków z tego szczytu ujawni, <clears throat> przepraszam, ujawni nam trójfalową strukturę. W efekcie możliwy będzie powrót na ten lokalny e, szczyt. E, I jeżeli popatrzymy sobie na to, co wcześniej mówiłem o S and P pięćset, to na S and P pięćset nowy szczyt, potem przesilenie, spadki i tutaj na DAX-ie też moglibyśmy mieć korektę całego tego ruchu wzrostowego. Popatrzmy sobie na wykres czterogodzinny. Tak to wygląda. Jesteśmy po silnych wzrostach. Silny opór jest między dziesięć dwieście, dziesięć trzysta, więc próba przełamania tego oporu bez, e, znaczy z, z marszu nie powinno się udać, w efekcie potem czeka nas poważniejsze cofnięcie. Teraz jeśli chodzi o polski rynek, Mieliśmy spadki, rynek rozpoczyna ruch do góry, być może jutro, to w zależności od tego, czy przesilenie nastąpi już dzisiaj, czy dopiero jutro. <coughs> Możliwy byłby jeszcze powrót do tego silnego oporu między dwa sto sześćdziesiąt pięć a dwa sto osiemdziesiąt pięć. Lecz próba przełamania nie powinna się udać, w efekcie potem dalsze spadki. Teraz przejdźmy do sytuacji na rynku walutowym, na euro-dolarze. Mieliśmy dzisiaj rano nieudaną próbę na opór na poziomie jeden czternaście, jeden czternaście jedenaście to był szczyt, potem rynek się zaczął cofać. Powinniśmy być w takiej kilku, kilku, no, kilkunastogodzinnej korekcie w ramach fali czwartej. Może ta korekta będzie trochę dłuższa. Natomiast potem w dłuższej perspektywie możliwy jest kolejny ruch do góry i atak na opór na poziomie jeden czternaście pięćdziesiąt. Teraz z tego dołka byśmy mieli ładną pięciofalową strukturę. Po tej pięciofalowej strukturze możliwe jest cofnięcie. No i teraz patrząc na to wszystko w dłuższej perspektywie, można rozważać dwa scenariusze. Albo w ciągu kilku tygodni wrócimy na jeden jedenaście, albo czeka nas tylko cofnięcie korekcyjne i potem kolejny atak na jeden czternaście pięćdziesiąt, a wtedy może się okazać, że rynek przebije ten opór i wrócimy na ten szczyt, który mieliśmy w sierpniu. Teraz zobaczmy, co się dzieje na wykresie dolara do złotego. Tutaj mamy odbicie, które trwa już chyba dwa albo trzy dni. Po zakończeniu tego odbicia powinniśmy mieć kolejną falę spadków, e, sygnał do kolejnej fali spadków, czy też potwierdzenie tego, że jesteśmy w kolejnej fali spadków, pojawi się wtedy, kiedy przebijemy tutaj ten dołek. Dołek z dwunastego z wczoraj. Wsparcie mamy na poziomie trzy sześćdziesiąt siedem, kolejny jest na poziomie trzy sześćdziesiąt pięć. Na wykresie cen złota doszło do nieudanej próby wczoraj przebicia tutaj bardzo ważnego oporu. Rynek zaczął się cofać. Dzisiaj w nocy mieliśmy spadek. Zatrzymaliśmy się powyżej tego bardzo ważnego szczytu. I teraz popatrzymy sobie na układ fal, który jest bardzo interesujący. Pierwsza silna fala wzrostowa, potem cofnięcie fala druga, potem mamy wzrost, cofnięcie, wzrost. Tu na tym, po tym wzroście mamy cofnięcie, więc wydaje się, że z punktu widzenia teorii fal Elliotta brakuje jeszcze jednego szczytu, tak aby pojawiła się ładna pięciofalowa struktura. To, co narysowałem tutaj w tym dużym owalu, to mogłaby być fala trzecia, potem przesilenie, jakieś cofnięcie i potem można byłoby rozważać dwa scenariusze. Albo ta trójfalowa struktura przekształci się potem w pięciofalową strukturę, dalsze wzrosty, albo zakończymy tutaj wzrosty w tym, na tym poziomie e, fali trzeciej, powiedzmy gdzieś tysiąc sto siedemdziesiąt, tysiąc sto siedemdziesiąt kilka dolarów i potem już ruch, ruch w dół. Teraz przejdziemy jeszcze do sytuacji na wykresie cen ropy. Na wykresie cen ropy zgodnie z poranną prognozą mamy tak, spadki z piątkowego szczytu, fala pierwsza, fala druga, dzisiejszy, wczorajszy, noc, wczorajszy dołek, potem doszło do odbicia, fala czwarta i tutaj mamy kolejny dołek, falę piątą. Potem doszło do sporego odbicia, dotarliśmy do trzydziestu ośmiu procent zniesienia całego ruchu.
I wydaje się, że to jest jeszcze chyba trochę za mało. Możliwe jest cofnięcie i potem jeszcze jakiś jeden ruch do góry, czyli mielibyśmy duże A, duże B, duże C. W dalszej perspektywie po zakończeniu korekcyjnego odbicia można byłoby oczekiwać na kolejną falę spadku. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i zapraszam na szkolenia o godzinie osiemnastej. Jak zwykle we wtorek omówimy sytuację na najważniejszych i najciekawszych instrumentach, jak to wykorzystać w perspektywie krótkoterminowej i średnioterminowej. Najważniejsze fragmenty tego szkolenia będą nagrywane. Całość będzie, znaczy całości nie będziemy nagrywać, tylko najważniejsze fragmenty tylko, czyli to, co na rynku akcji w Stanach, na DAX-ie, euro, dolar, ropa i jeszcze kilka wybranych towarów. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.